Dzień dobry, dzień dobry, w sobotę trzeciego maja. My tutaj idziemy do opactwa benedyktynów na mszę. Trochę już zdyszany jestem, bo pod górkę ostro. Dobra, wchodzimy powoli do klasztoru. Jest bardzo ciepło w ogóle. To jest ten klasztor, ale idę już szybko, bo zaraz msza się zacznie. No i piękny kościół i piękna msza była. Właśnie wyszliśmy. O, tu Agnieszka selfika robi z Patryczkiem, a tu jest taki właśnie widok. No.
To jest na górze. Lepiej widać.
Tak to mniej więcej wygląda. No, tutaj mamy klasztorną studnię, ale yy, no, zakryta jest tak, żeby tam nikt nie wpadł. Tu jest muzeum, jakbyś ktoś chciał zwiedzić. Tutaj jest sklepik, yy, a na górze jest kawiarnia. I tu, i tu można nabyć no, piwa, które zakładam, że produkują mnisi, jakieś nalewki klasztorne i tak dalej, zioła. Cały sklepik taki dedykowany. No, my na razie już wychodzimy. No i proszę, wychodzi na to, że byliśmy w najstarszym klasztorze w Polsce. No. No i my tutaj przyszliśmy sobie nad Wisłę, gdyż tutaj strażacy mają swój jakiś pokaz. Jest to wóz strażacki, ale Patryś jak tylko zobaczył rozłożone te zamki, to tam od razu go to atrakcja, <laughs> on już nie może się doczekać, aż się wyrywa biedak do przodu. To jest dla niego atrakcja. No, tu mamy, to jest wozy, Ochotnicza Straż Pożarna z Tyńca. No. No i to jest największa atrakcja dla Patryczka. Dmuchane zamki. O, to taki z delfinami. I tu właśnie gdzieś Patryś Skasio wspina się na razie tam po drabince. I zaraz będzie zjeżdżał. O, Patryniu. A teraz tutaj Patryś zjeżdża.
Oczywiście to nic nie jest darmo. Yy, za pół godziny na te trzy czterdzieści pięć złotych.
No to i tak jeszcze nie jest drogo, bo w niektórych jest dziesięć minut, e,
No. No to tutaj za dziesięć minut też było sporo. To lepiej, po prostu już lepiej na jedno.
piętnaście złotych. Ale nieraz pamiętam, że na jakieś tam było pięć minut za dwadzieścia.
No, no.
To za pięć minut to trzy razy złoty.
No, no. Także jakby coś, to jest interes do zrobienia. <laughs> No. Tylko że widzicie, chmurzy się. I pytanie, czy zdążymy. No, tak ten piknik wygląda. Tutaj można coś do jedzenia sobie zamówić. Zobaczymy. O, my tu jeszcze po lodziku już kończymy. Fajne smaki było. Ciastko babci. I tam jeszcze coś tam, ale nie pamiętam, ale fajne.
Ale dobre.
No. Gdzieś tu nasz Patryś szaleje.
Patrycja
Gdzieś tam chyba, no. Tu coraz ciemniej się robi. No i Patryczek taki <laughs> się wymęczył, że sam szedł o dziwo z zamku. Myślałem, że będzie problem, żeby go ściągnąć. A to już ma dość. Pół godziny intensywnie. No. No już Patryk zszedł z tego, z tych zamków. No to aż tutaj mgiełka wodna dochodzi, się odwracam, bo żeby mi nie zachlapało tego, tej kamerki. Teraz Patryś jest tutaj strażakiem.
To mamy nie oblej.
Proszę.
<laughs>
O.
Ale wysoko.
Jak leje wodę.
No.
Nasz Patryś.
Super. Dziękujemy, tak? Fajnie było?
A, to jeszcze zdjątko z Mumusią przy wozie, wozie strażackim.
A tu z przodu sobie stań.
No i my wróciliśmy już, już z nad Wisły. Tutaj przyjechaliśmy po mamę Agnieszki i sobie tutaj pójdziemy do kawiarni włoskiej jeszcze. Na Bieżanowie. No my już jesteśmy w środku, złożyliśmy zamówienie. Patryś tutaj się bawi. O, widać intensywnie. No i właśnie weszły nam nasze rzeczy tutaj. Ciasta włoskie.
To jest tiramisu, to nie pamiętamy nazwy.
<laughs> No, swojego też nie pamiętasz.
<laughs> Nie wiem.
Kawusie i tak dalej.
A ty co ty masz takie brązowe?
A to jest, a to jest Fior di Sambuca, ale to bezalkoholowy napój ma być. Także no, z buteleczki, ale przylali do kieliszka.
No, jeszcze Sprite'a dolali i cytrynkę.
To...
No ciężko się było Patrysia doprosić, co by chciał zjeść, ale wybrał sobie makaronika. Ja mu jeszcze wziąłem jakieś takie z serem ciasteczko. Jeszcze lemoniada weszła. No i my już po spotkaniu z mamą, teraz jedziemy do Angeliki i Łukasza. No i Oliwki oczywiście w odwiedziny. Może na grilla zobaczymy. Patryś jest tutaj.
Ja bardzo cieszę się do Aniki.
<laughs> Patryk się bardzo cieszy, że jedzie do Oliwki, tak.
A ty, Sebastian, wolne cały majówkę, czy kiedy byłeś wczoraj?
Tutaj jest grilla, takie smakowitości wegańskie dla mnie.
Tu Oliwka ma pieska dostała, który sika. Uwaga. Wkładamy mu tu, Oliwia. No teraz. No i będzie sikał. Uwaga. O, popatrzcie się, sika.
No, coś tam kapie.
Kap, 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 kap. A, obsikał mnie pies. Uwaga.
Zobacz!
No, jestem mokra, pies mnie obsikał.
Jeszcze raz!
Jeszcze raz?
Jeszcze raz!
Jeszcze raz, no. Kogo teraz obsika?
No i my już wyjechaliśmy od Angeliki i Łukasza, zerwała się burza. Patryniu nam tutaj zasnął po drodze. Agnieszka poszła do swojej mamy po królika, bo przecież ciągle mamy królika, który obecnie no, mieszka u babci, ale no, jest nasz jakby. No i królik w końcu wrócił od babci do nas. Przynajmniej parę dni tutaj pomieszka.
A ja króliczki.
Lubisz króliczki? No lubisz.
Patryś już się tuli do swojego króliczka.
Lubisz króliczki?
Tak.
No to możesz go głaskać sobie ile chcesz.
No, Patrynia króliczek.
Widzisz, nawet się nie wyrywa.
No i tutaj jeszcze mamy damę z króliczkiem.
No, u babci się nie da wziąć, a tu proszę. Poznaje swój domek, tak? No, trzeba go głaskać i on wtedy się przyzwyczai. No, zaraz damy coś. Pietruszeczkę, tak?